Buenas, mam dla Ciebie 9 zabawnych określeń, których używają Hiszpanie i które koniecznie musisz znać. Łapkę w górę i vamos! Pierwsze określenie to aguafiestas. Aguafiestas to ktoś, kto zawsze psuje imprezę. Agua znaczy woda, fiesta to impreza, święto. Wyobraźcie sobie, że planujecie imprezę w plenerze i nagle zaczyna padać deszcz. Taka woda rujnuje imprezę. I aguafiestas to osoba, która położy każde spotkanie. Komuś, kto właśnie stara nam się popsuć dobrą zabawę, możemy powiedzieć: No seas aguafiestas, que estamos pasándolo bien. Nie psuj nam imprezy, przecież widzisz, że świetnie się bawimy. No seas aguafiestas, que estamos pasándolo bien. Określenie numer 2 to tiquismiquis. Tiquismiquis to osoba wybredna, czepialska, której nigdy nic się nie podoba. O kimś, kto zawsze jest niezadowolony, możemy powiedzieć: No le gusta nada, es un tiquismiquis. Jemu nic się nie podoba, jest wybredny, jest marudny. No le gusta nada, es un tiquismiquis. Określenie numer 3. Cara dura. Cara dura to ktoś bezczelny z tupetem. Cara znaczy twarz, dura twarda. Możemy o kimś powiedzieć que cara dura, ale bezczelny. Que cara dura. Określenie numer 4. Cuñado. Cuñado to dosłownie szwagier, ale w Hiszpanii w ten sposób określa się również osobę, która się przemądrza i wszystko wie najlepiej. Możemy powiedzieć na przykład Mi primo es el típico cuñado. Mój kuzyn jest typowym mądralińskim. Mi primo es el típico cuñado. Jeszcze nie obserwujesz tego kanału? Koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj hiszpański Zapytaj Poliglotę. Co tydzień publikuję tutaj nową lekcję hiszpańskiego. Gracias. Określenie numer 5. Cabezota. Cabezota to określenie osoby bardzo upartej. Możemy powiedzieć na przykład Ana es una cabezota, no quiere escuchar a nadie. Ana es uparta, nie chce nikogo słuchać. Ana es una cabezota, no quiere escuchar a nadie. Określenie numer 6. Boca chancla. Boca chancla to określenie na osobę, która pepla za dużo mówi i nie zastanawia się nad tym, co mówi i komu. Boca to usta, a chancla to klapek. Możemy kogoś ostrzec, mówiąc no le cuentes nada a Pedro, es una boca chancla. Nie opowiadaj nic Pedrowi, on wszystko wypepla. No le cuentes nada a Pedro, es una boca chancla. Określenie numer 7. Fanfarrón lub fanfarrona, czyli chwalipięta, osoba, która dużo mówi, a niewiele robi. W języku polskim również funkcjonuje określenie fanfaron. Możemy komuś powiedzieć no seas fanfarrón, que luego no haces nada. Nie przechwalaj się, jeśli później nic nie robisz. No seas fanfarrón, que luego no haces nada. Określenie numer 8. Pesado lub pesada.
To określenie na osobę, która jest ciężka, męcząca czy upierdliwa. Możemy o kimś powiedzieć: ese tipo es muy pesado. Ten koleś jest mega męczący. Ese tipo es muy pesado. Określenie numer 9. Sujeta velas. Sujeta velas to piąte koło uwozu, czy trzecia osoba na doczepkę. Sujetar znaczy trzymać, podtrzymywać. Velas to świece. No me gusta ser el sujeta velas cuando salgo con una pareja. Nie lubię być piątym kołem uwozu, gdy wychodzę z jakąś parą. No me gusta ser el sujeta velas cuando salgo con una pareja. Znasz inne zabawne określenia używane przez Hiszpanów? Daj znać w komentarzu pod tym nagraniem. A jeśli chcesz szybko zacząć mówić biegle po hiszpańsku, koniecznie wypróbuj darmowe lekcje w naszej aplikacji Język w 15 minut. Znajdziesz tam całe lekcje języka hiszpańskiego, fiszki, audio nagrane przez Hiszpana, quizy, inteligentny system powtórek i dużo więcej. Link do aplikacji jest w opisie tego nagrania. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę, aby nie ominęły Cię żadne nowe lekcje. Nos vemos pronto!